Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki. Chciałem teraz powiedzieć o hejterach. Hejterzy. To jest właśnie problem i właśnie w internecie są hejterzy. No i właśnie często tak bywa, że ktoś sobie tak myśli, podobnie jak z innymi sprawami, na przykład, że tam wiadomo, różne rzeczy się przytrafiają. Jeden zostanie oszukany, kto inny się przewróci, potknie się, poślizgnie, przewróci się, kto inny zachoruje, kto inny znowu coś innego mu się zdarzy. I zazwyczaj jest tak, że wszyscy mówią, no temu komuś się to zdarzyło, ale mi się nie, nie przydarzy. I to samo jest właśnie z hejterami. Też właśnie ludzie obserwują na przykład na YouTubie czy na jakichś innych portalach, że ktoś tam jest hejtowany, no i właśnie wychodzą z założenia, no tak, hejtowany, bo się coś tam albo źle uczesany, albo źle ubrany, albo za, za gruby, za chudy, albo na przykład y, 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 mówi coś źle, albo źle się zachowuje, dlatego jest hejtowany. I właśnie tak większość ludzi po prostu myśli o sobie, że jakby oni byli, to by ich nikt nie krytykował. A tymczasem niestety tak nie jest. I dopiero właśnie w praktyce się okazuje, jak ktoś po prostu występuje na YouTubie czy na jakichś innych portalach w internecie, to nagle się okazuje, że właśnie nadchodzi ten hejt. No i dużo ludzi właśnie jest y, zaskoczona tym, że jak ktoś może tak pisać, jak ktoś może tak mówić, jak ktoś może mnie wyzywać, czy obrażać, czy, czy, czy o kimś tam innym coś złego źle się wypowiadać. A tymczasem niestety, ale hejterzy, no niestety są, są, byli, są i będą. Oczywiście jedne osoby mogą być więcej hejtowane, inne mniej, ale hejt spotyka każdego w internecie.
Ale to nie tylko w internecie, w życiu też tak samo, przecież też obgadują się ludzie, plotki na siebie różne yy, wygadują, tak samo właśnie krytykują. To tak jak było w tej takiej przypowieści jednej, że yy, o osiołku, osiołek i mąż, żona i dziecko. No i że sobie szli, sobie szli, osiołek sobie szedł, oni też przy osiołku sobie szli i napotkali kogoś. I ten ktoś powiedział, no to co wy, po co wam ten osiołek, co wy? I, osiołka macie, a, a, a na piechotę idziecie przy osiołku? Więc posłuchali go, więc wszyscy sobie usiedli na tego osiołka i tak jechali dalej już sobie na tym osiołku. No i znowu napotkali kogoś następnego yy, przechodnia i yy, ten ktoś znowu popatrzył się i mówi, to, to biedne zwierzę tutaj ledwo sapie, męczy się, a wy tutaj wszyscy na tym osiołku siedzicie. Yy, gdzie macie serce dla tego zwierzęcia biednego, zmęczonego? No to, no dobra, no to, no to mąż i żona zsiedli z tego osiołka. No i tylko dziecko jechało na tym osiołku. No i tak jedzie to dziecko na tym osiołku. Mąż i żona właśnie idą na piechotę. No i znowu następny przechodzień idzie, patrzy się i znowu im mówi, no to co, wy tutaj na piechotę idziecie, a tutaj dziecko sobie siedzi na osiołku. No to dobra, no to się zamienili, dziecko idzie na piechotę, a, a mąż i żona sobie siedzą na osiołku. I znowu następnego spotykają przechodnia i znowu następny przechodzień mówi, no to jak to, wy tutaj na piechotę, a tutaj dziecko sobie siedzi. No to znowu, znowu się zamienili. I po prostu to tak można w kółko, po prostu w kółko, za każdym razem po prostu, jak się natrafi na następnego przechodnia, to zawsze coś źle. Siedzi źle, idzie źle, wszyscy siedzą źle i dziecko siedzi źle, dorośli siedzą też źle.
Żona siedzi tylko na tym osiołku, no to też źle, dlaczego żona siedzi, a mąż musi iść na piechotę. No zawsze po prostu źle. I to taka po prostu nieskończona opowieść, bo tak cały czas po prostu, cały czas by się musieli przesiadać i zsiadać i zawsze krytykowanie i zawsze źle. No bo dlaczego tak, a nie tak, nie? No i to tak jest też właśnie i w internecie, i w życiu, że po prostu no zawsze ludzie krytykują. A zwłaszcza w internecie, no bo tak, w życiu takim, no też krytykują, ale już bardziej się tak pilnują, dozują tą krytykę. Natomiast w internecie, jak się nie znają i jeszcze zazwyczaj ci, co krytykują, hejtują, no to anonimowo, po prostu względnie pod jakimiś tam fałszywymi nikami i czasami w ogóle podają się za kogoś zupełnie innego niż są w rzeczywistości, no to po prostu zupełnie czują się bezkarnie i, i, i tak samo czują, że nikt o nich nic się nie dowie i idą po prostu na całego z tym hejtem. Więc co robić właśnie z takimi hejt, hejterami w internecie? No to po prostu, no, no najlepiej by było po prostu mieć takiego moderatora, który by wszystkie te wiadomości złe wyrzucał, a tylko dobre dopuszczał. No ale niestety, no to mieć takiego moderatora, no to to są koszty. No chyba że ktoś by za darmo robił tą moderację, no ale to też może nie zawsze by miał czas zrobić za darmo. No i też i jest taka sprawa, że nawet jakby robił, no to zawsze jest to niebezpieczeństwo, że w końcu jakieś tam negatywne wiadomości w jakiś tam sposób by mogły do niego dotrzeć, do tego kogoś. Znowu całkiem zlikwidować komentarze, wycofać w ogóle, żeby nie było możliwości, to znowu wtedy znowu zasięgi są utracone.
Znowu jak się samemu moderuje, no to znowu trzeba czytać te różne wiadomości, więc człowiek się denerwuje. Reagować, jak reaguje na, na ten hejt, to to jeszcze bardziej podsyca tą, tą atmosferę, wtedy jeszcze bardziej hejtują, bo jak, jak hejter zobaczy, że jest, zwracają na niego uwagę, że jest po prostu reakcja na to, co on robi, ten swój hejt, no to jeszcze bardziej hejtuje, bo to go bawi, to go fascynuje, to, to mu, no czasami to jest tak, że po prostu niektórzy hejterzy po prostu, no po prostu mają za dużo energii i takiej złości w sobie. No i właśnie wyżywają się po prostu w internecie, no bo jak wyjdzie na ulicę, no to na ulicy to mogą go złapać, mogą mu wlepić jakieś kary czy coś tam innego, więc na ulicę się boi wyjść, boi się wyjść coś tam na ulicy, robić jakieś tam zadymy czy rzeczy, bo, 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 bo to je, jest niebezpieczne, więc po prostu siedzi w domu i właśnie w internecie po prostu hejtuje, wyżywa się po prostu w internecie. A, a czasami też jest tak, że po prostu ktoś miał zły dzień, komuś się coś nie udało, ktoś jakieś niepowodzenia i to, i to w różnych sprawach niepowodzenia i, i, i czasami jakieś kłótnie czy coś tam w rodzinie, coś, zawsze coś tam może być negatywnego się wydarzyć. No i właśnie taki ktoś po prostu odbija sobie, odbija sobie właśnie w internecie i wtedy, i wtedy zapomina o tych swoich problemach, tylko właśnie y, cieszy się, y, że komuś w internecie po prostu y, dowalił, że komuś w internecie po prostu napisał jakiś negatywny komentarz, a jeszcze tak jak właśnie, jak już powiedziałem, jeszcze jak jest odz- o, ktoś się odzywa, ktoś protestuje, ktoś z nim y, y, właśnie nawiązuje kontakt i odpowiada mu na to, to jeszcze bardziej on się tym nakręca i jeszcze bardziej hejtuje.
Więc po prostu, no, najlepiej po prostu nie reagować na hejt i najlepiej po prostu takich różnych wiadomości nie czytać. Ja to miałem też i mam czasami właśnie taki dobry sposób, że po prostu czytać tylko z przodu, z przodu komentarz. Jak jest pozytywny, bo to z przodu już widać zaraz na początku, jak jest pozytywny, no to przeczytać do końca, a już z przodu jak się widzi, że to już jest jakiś yy, krytykujący, jakiś, yy, jakiś hejt, no to od razu kasować, nie, nie czytać po prostu do końca, tylko od razu kasować i spokój. I komentarz usunięty i nie ma problemu. Natomiast nie zagłębiać się, nie czytać do końca tych negatywnych komentarzy, a pozytywne, jak najbardziej pozytywne czytać i jeszcze łapkę w górę dawać i serduszko, i jeszcze odpowiadać na pozytywne komentarze. I wtedy wszystko będzie dobrze i e, będzie mniej stresu i wszystkiego, i, i hejterzy będą po prostu wtedy, no po prostu będą, pójdą sobie po prostu gdzie indziej. I jak taka będzie sytuacja, bo będą widzieli, no nic nie daje, po prostu nic nie daje to hejtowanie, no to idą gdzie indziej szukać kogoś innego. I wtedy się ma spokój z hejterami w, taki, w takim przypadku. Także to tyle na temat hejterów. Oczywiście hejtowanie to jest bardzo zła rzecz i, i bardzo negatywna, no ale niestety. Niestety jest, jest, była, jest i będzie właśnie takie hejtowanie. To to jest sprawa taka, że była, jest i będzie, także no niestety, ale trzeba y, po prostu uodpornić się na hejtowanie i nie czytać tych negatywnych komentarzy, tylko z początku przeczytać pierwsze, pierwsze wyrazy. Jak widać, że to hejt, to od razu usuwać i, i wtedy się ma spokój. Także dziękuję wszystkim za uwagę i na razie cześć.